Hej, witam wszystkich. Patrzcie, co mi przyszło. 10 tych po 2,90 sztuka. I za wysyłkę zapłaciłem 16 dolarów. Masakra, jaka wysyłka droga. Ale składamy. O, czekajcie, pan przyjechał po quad. Okej, także sprzedajemy. Z drugim silnikiem, z wszystkimi tymi dziadami. Idzie. Tyle będzie mniej. Tego muszę zrobić. Tylko mam problem. Tu był klucz. To był jedyny klucz, który działał. Klucze są tanie. Tu mi wężyk pękł od paliwa. Muszę wymienić. I bateria się nie ładuje. Nie wiem, szlagiem trafił. To był jedyny klucz, który działał. Klucze są tanie jak barszcz. Klucz kupię za grosze. To jak jest włożone, coś tu jest nie tak, bo tu nie trzeba nic łączyć. On i tak odpali. <laughs> Tylko musi być włożone. Ciul z tym, to jest Chińczyk. Najlepszy chiński silnik, jaki był wyprodukowany. GY6 czy GY6 po polsku. Wkładają je do skuterów, wkładają je do go-kartów, do quadów, do wszystkiego. Dobre silniki. Ogólnie jak na Chińczyka, najlepszy silnik to każdy, kto miał styczność, to wam powie. A ten quad był w rozsypce totalnej. On miał problemy elektryczne. Ja byłem w szoku, że ja doszedłem do tego. Jest film na moim kanale głównym z ciężarówki. Ja tu wszystkie kable lutowałem i zgrzewałem. Nie wiem, ja z elektryki jestem lewy, ja nie wiem, jak ja to zrobiłem. A całe magneto było zardzewiałe, a sprzęgło było rozsypane. Ja go kupiłem za 5 dych. Ja go nie sprzedam za mniej niż 5 stówek, a dołożyłem do niego stówę. Poskręcam go tylko, jeszcze tą najwyżej baterię skręcę, zmienię. I za 5 stówek myślę, że pójdzie. On jest fajny, bo on jest większy. Ja na nim jeżdżę bez problemów. I to jest 150 i mi to wystarcza. Naprawdę więcej mi nie trzeba. Nie, synku? No.
Kiedy on przyjedzie?
Pan już był, dał mi troszkę pieniążków, żebym nie sprzedał i przyjedzie jutro. A z tym wiecie, co jest nie tak? Patrzcie, jaka jest zbieżność. Widzicie? To koło jest prosto, a to koło idzie tak. Nie wiem, nie mój problem już. A jeśli miałbym coś powiedzieć, to więcej Chińczyka nie kupię. Naprawdę. Nie kupię Chińczyka.
Teraz jest prosto.
No teraz to koło nie jest prosto. Widzisz, jak idzie krzywo? Coś jest nie tak. Dobra, zostaw to, Alex. Pan sobie już będzie robił. On to dla wnuków kupuje. Tego muszę zrobić i też sprzedać. I więcej Chińczyków. Chociaż tego mógłbym nie sprzedawać, jakbym miał jeździć. Nie sprzedawałbym go, naprawdę.
No i śpiewaj.
Bo jest fajnie się na tym jeździ, nie? Jeździłeś ze mną? Nie? Nie fajnie?
Tym małym nie fajnie się jeździ, tym dużym fajniej. Ale, panowie, mi przyszło te tulejki mi przyszły.
Bo ty jesteś duży.
O, jeszcze dzisiaj mi papierosek przyszedł z Chin. Ale poezja. Nie będę ich reklamował, już zareklamowałem. Piękny jest. Naprawdę. Nie spodziewałem się czegoś tak ładnego i solidnie zrobionego. Oczywiście z Chin. Nie chcę, synku, frytek, nie chcę. Przyszło mi to.
Kiedy jedziemy na rybę?
Montujemy. Będziemy składać, kurde, silnik. Zobaczmy tylko, czy pasuje. Proszę.
Kiedy pojedziemy na rybę?
Oj, nie wiem, synku. No co jest? Takie, wiecie, niewyrobione, nowe. No, ale coś nie chce tak ładnie wejść. Chociaż ta też siedzi ciasno, ja tego wykręcić nie mogę. O, jakoś będę musiał, bo mi zależy na tym, żeby było nowe, jak już mam nowe. Ja wiem, że już mi pisaliście milion razy, żeby to dać gdzieś do kogoś, żeby mi to zrobili. Słuchajcie, ja nie chcę wydawać więcej pieniędzy niż muszę na tą chwilę. I tak wydałem więcej niż chciałem. To nie jest, kurde... <laughs> No nie wiem, jak wam to wytłumaczyć. To nie jest pick-up. Jakby to był pick-up, ja bym pojechał, kurde, nówkę, głowicę kupił, wsadził, po prostu żadnych kombinacji. Tutaj jeszcze nie zdążyłem się zakochać w tym aucie. Nie przyzwyczaiłem się do niego, nie potrzebuję go. To jest moja zabawka, którą chcę wyjechać z garażu. To, jeśli jebnie, ale przejeżdżę tym rok czasu, pół roku, nieważne, żebym zdążył po prostu pokochać ten samochód jeszcze bardziej, bo na razie po prostu to było moje marzenie, które mam, ale jeszcze mówię, jeszcze nie ma tej takiej więzi między nami, wiecie, nie jeździłem nim, nie ma czegoś tego, że kurde, wiecie, nie straciłem czegoś, nie brakuje mi tego, bo nigdy tego nie miałem, nie? Także ciężko mi ładować do tego kasę, którą mogę ładować gdzie indziej. Na przykład w ten weekend muszę komputer poskładać. Także tu robię jak najtańszym kosztem. Jeśli to mi przejeździ chwilę i silnik jebnie, a będę lubiał to auto, kupię nowy silnik cały, Ford G63, kurde, albo zrobimy swapa z Evo silnika. Nie wiem, zobaczymy. To jest projekt. Nie chcę mi się tego tłumaczyć. No, i tak kto mnie rozumie, to mnie rozumie, a kto mnie jeszcze do tej pory nie zrozumiał, to już mnie nie zrozumie. Dlatego nie tłumaczę tego. Dobra, to muszę wyciągnąć, muszę wsadzić nowe. A ten odcinek taki tylko wstęp. Wstęp do zakładania głowicy. Jutro Jutro, czekajcie, mam 3 dni wolnego teraz. Piątek, sobota, niedziela. Jutro pan przyjeżdża rano, pokłada, ja mu go dam na pick-upa i zaczynamy z silnikiem. Także ten odcinek tak nazwiemy.
I stop.
Wstęp do remontu silnika. Do montażu głowicy. Także mówię, tutaj fajny sklep, a bałem się, bo nie wiedziałem, czy mi wyślą. Ja sobie myślę, $50 przeżyję. Wysłali, także będę u nich kupował. Są z Nowego Jorku. Szybko przyszło, tylko koszty wysyłki są przerażające. Tak poza tym to jest ok. O, a czy ja wam skończyłem mówić o tym kluczyku? Że... No to skaczę z auta do tego. Zobaczyłem quada i już zmieniam temat. Nie wiem, to tak się chyba w filmach nie powinno robić. Dobra, a jaki kluczyk bym nie założył tutaj? Tu kolory i tak się nie zgadzają, widzicie? Tu są jakieś czarne, o, zielony jest tu, zielony się zgadza i czerwony się zgadza. Biało-czarny u góry, a no nie, to się zgadzają, dobra. Bo w innych kluczykach wszystkie palą mi bezpiecznik. Nie wiem, czy się powtarzam, czy nie, przepraszam, jeśli się powtarzam, bo zamotałem się we własnych myślach i nie wiem, czy wam to mówiłem. Ale tu też z tego nakręcimy odcinek, jak będę to remontował, a jutro zakładamy głowicę prawdopodobnie. Tak, synku? Pomożesz tacie? Tak?
A możemy jechać na ryby teraz.
<laughs> Teraz na ryby.
Powiedziałeś.
Widzicie? Widzicie, jak ja mam coś robić, jak moi chłopacy. A Kuba? Kuba to już, kurde, mi przez telefon dzisiaj rano mówił, że przyjadę, to jedziemy na besy. Tylko go nie ma w domu teraz. Dobra, panowie, tyle. Taki update'cik, wstęp do remontu. Jutro ruszamy w ten weekend, silnik będzie skręcany.
I jedziemy na ryby.
Nie wiem, czy będę go odpalał, czy nie, ale silnik będzie, głowica będzie na pewno na miejscu. Nie wiem, co z rozrządem właśnie, ale głowica będzie na miejscu. Właśnie dlatego nie lubię kręcić takich bardzo tematycznych vlogów. Lubię na moim kanale vlogowym, bo widzicie, jak ja się mieszam? Mówię o wszystkim <laughs> po kolei, jak leci. A jak kręcę takiego luźnego vloga, to w niczym to nie przeszkadza. Co mi akurat przyjdzie do głowy, to mówię. A tutaj mówiłem o quadzie, potem o głowicy, znaczy najpierw o głowicy, potem przyjechał pan, potem o quadzie, potem o głowicy, potem przeskoczyłem. Przepraszam. Mam nadzieję, że się połapiecie w tym wszystkim. I kolejny film już będzie z dokręcania tego wszystkiego i z montowania głowicy z nową uszczelką pod głowicą, bo tylko tyle chciałem zrobić, a wyszło jak zwykle. Ale to mój pierwszy silnik, który rozebrałem w samochodzie, który włożę, ale czy odpali? Zobaczymy.